Pięciokonny silnik, wszystko zależy czego potrzeba.
Aha, czyli takim mniej więcej podobnym, czyli tak jak ten, to
No tak, no tak naprawdę no w mniejszym silniku, żeby tam troszkę szybciej jechać, no to trzeba znowu mocniej naciskać ten pedał przyspieszenia, więc no to wszystko.
podobnie wyjdzie.
I tu w prawo, tak?
Tak, w prawo sobie tutaj możemy skręcić.
Aha, i z takim dwulitrowym benzynowym, powiedzmy 240 koni, to jakim trzeba się różnicy liczyć paliwa?
No ze dwie, no też będzie dużo paliw, bo benzynowy tak naprawdę też będzie paliwo, że no też rzędu 8 litrów.
Aha, czyli bardzo podobnie, nie?
8-10 litrów. 8-10 litrów to w zależności od warunków będzie palił prawie każdy.
Aha, czyli to nie różnica jakaś nieduża.
Nie jest tutaj takich samochodów, które tam palą mniej niż tam 7 litrów, nie ma tak naprawdę. Katalogi gdzieś tam mówią o tym, że idealne zużyte, ale o takim, ten, no tak jak tutaj wystarczy zerknąć, no na razie jest 18 litrów, bo jest silnik zimny.
No tak, ale mówimy o życiowych.
On oczywiście będzie malało to zużycie, ale no
No tak. A ten... A pan myśli, że lepiej jednak pójść w kierunku diesla, czy przy benzynowym? Tak teraz się tak dużo...
zależy, ile rocznie samochód będzie jeździł, jakie trasy to są pokonywane, czy to są parokilometrowe, czy to jest trasa taka dosyć długa. I tutaj w prawo.
Tak wie pan, użytkowo średnio, między 10 a 20 tysięcy rocznie powiedzmy i tam
No to myślę, że benzynowy bym wybierał.
połowę w drogach.
Jest cichszy. No i nie wiem,
Tego pasa się trzymamy, czy coś innego?
nie będziemy zjeżdżać tam na lewo, bo na trasę trzeba się dostać. A co z Yariską się dzieje, już czas wymiany, czy po prostu ten, żeby większy był, tak? Ale większy, bo co?
Większy, większy.
Bo coś pan wozi, co jakby jest, po co jest potrzebny większy samochód?
Na działkę, żeby jeździć, tak? A do Yarysa się nie zmieści dużo rzeczy.
A co pan na tą działkę wozi?
No, jakieś tam przetwory, czy coś tam. Później tam.
No.
Jak na rondzie.
Objeżdżamy i jedziemy tak, jak tam autobusy stoją, także jedźmy. Jeszcze dalej.
Czyli to nie ma jakichś znaczących różnic, czy benzyna, czy diesel w zasadzie, bo to jest te ceny podobne paliw.
Nie, no czasami niektórzy i tutaj właśnie skręcamy. I tutaj nic nie jest, także możemy jechać spokojnie.
Ale dobrze się prowadzi.
A to miałby być w razie czego prywatny czy firmowy zakup?
Prywatnie.
Prywatny. I na rondzie wjedziemy i właśnie pojedziemy tak jak czarny tam pojechał, taki na trasę. Czarna Honda. Wszystkie właściwie samochody tam skręcają. To tam pojedziemy.
I tam.
Nie, następną.
Następną, okej.
Ale to co, tak wrócimy, robimy jakąś konfigurację tego samochodu?
Tak. I oferta.
Mhm. W tym samochodzie nowym ewentualnie, który miałby pan sobie zamówić, to co miałoby być? Kamera jakaś elektrycznie otwierana pokrywa bagażnika?
Tak. Na prawo, tak?
Tak, w prawo. No tu będziemy mieli kawałeczek takiej szybszej drogi, także możemy się rozpędzić, zobaczyć. No z takiego małego samochodu tutaj troszkę wyżej się siedzi jednak, inna pozycja za kierownicą.
Mhm.
Wygodnie panu?
Wygodnie.
Tak, kawałeczek prosto będzie.
To jest manualna, to jest automat.
To jest automat, tak. Proszę zobaczyć, w lusterku świeci się, jak nadjeżdżają samochody, ta żółta kontrolka, a ona jak pan by chciał zmieniać pas, to ona miga.
Tak.
To jest właśnie ten taki side assist, który ostrzega przed samochodami nadjeżdżającymi. A Yaris też jest w automacie?
Nie, manualna.
Manualna.
Właśnie taka jak ta pojechałem.
Mhm.
Prosto.
On go utrzymuje w pasie ruchu, nie wiem, czy pan to czuje.
Czuję.
Jest takie, on w momencie, kiedy się nie wrzuci kierunkowskazu i chce się zmienić pas, to on tak lekko kontruje, bo on nie wie, że chce pan skręcić. My będziemy skręcać w prawo definitywnie, także już trzeba tutaj się przebijać. Tak, taki kawał stabilnego samochodu na drodze. No i teraz tutaj kawałeczek jeszcze i tam w alejkach pasach będziemy skręcać. Bo Tiguan występuje jeszcze w takiej troszkę krótszej wersji, jako Tiguan zwykły, bo Tiguan Allspace ma po prostu większy bagażnik i możliwość przewożenia 7 osób, z tego względu, że są dwa dodatkowe siedziska z tyłu, a jest jeszcze krótszy taki model Tiguana.
Tak. Tak. Zmieniamy pas, czy?
Tak, no zmieniamy pas, bo będziemy się włączać do ruchu i tam dalej potem zjeżdżać. Jeszcze kawałek wprawdzie, ale...
To jest taka sprytna kieszonka na telefon, można sobie włożyć za siedzeniem, prawda?
Tak, z tyłu w siedzisku jest, dokładnie. To bardzo takie funkcjonalne, fajne rzeczy.
Hmm?
Tak, tutaj ten podłokietnik też jest regulowany, także można sobie oprzeć rękę, jeżeli ktoś gdzieś dłuższą trasę jedzie.
Przepraszam, kolega z salonu dzwoni, muszę odebrać.
Tak, dobrze.
Tak, Krzysztof? Tylko Arteona. Tiguana można wystawić na chwilkę, jeżeli potrzebujesz. No, tak. Dobra. Zresztą spalanie tam do 8,8 spadło, bo się już silnik troszkę rozgrzał gdzieś w trasie. No myślę, że jeszcze będzie spadał. No jadąc tak mniej więcej do 100 na godzinę, to jest tam myślę, że do 7 z kawałkiem gdzieś tam wyjdzie dobrze. No też nie jest lekkie bardzo, bo to jest 100 na jakieś 600-700 kg, więc duży samochód. Na to nie ma takich hybrydowych silników jak Toyota ma. Więc no tylko no pewnie tam 8,5.